Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie we vlogu. Jeżeli Wam się wydaje, że mam zdecydowanie za ciemną twarz w stosunku do szyi, to dobrze Wam się wydaje. To oznacza tylko jedno, że udało mi się dzisiaj nagrać, użyłam, oceniłam Eveline, a efekty tego filmu będą na kanale w najbliższy piątek, także gorąco Was zapraszam. Dzisiaj jest środa, a więc... Czekajcie, muszę to jakoś lepiej ustawić. O! Dzisiaj jest środa, a więc dzień, w którym oglądacie ten film. Ja dzisiaj skończyłam, bardzo jestem z siebie dumna, bo skończyłam jakby akcję pod tytułem YouTube. Prawie skończyłam. Także bardzo, bardzo ostatnio miałam intensywny czas i związany z YouTube'em, i związany z innymi rzeczami. Także na brak czasu nie mogę narzekać. O, to chciałam dokładnie Wam powiedzieć. Bolą mnie węzły chłonne, ponieważ oglądacie ten film dzisiaj, to może ktoś sprzeda mi jakiś patent. Ja swego czasu uwielbiałam limfomiozot, to był środek, mogę to źle wymawiać, to był środek homeopatyczny, który się wkładało pod język, takie tabletki. I one mi zawsze pomagały na te węzły. Tego wycofali z Polski. Jeszcze później nam koleżanka sprowadzała to z Niemiec, ale potem już jakby ten kontakt się gdzieś urwał i wiem, że w Niemczech to było, w Polsce to zostało wycofane, a szkoda, bo ja od czasu, kiedy miałam zapalenie węzłów chłonnych, one mi się po prostu nigdy nie zwinęły, no i zawsze mam je odrobinę powiększone i zazwyczaj to na wiosnę reagowałam dosyć intensywnym bólem, tylko że właśnie nie pamiętam, coś przeciwzapalnego chyba by się przydało wziąć, nie? Przeciwzapalne to będzie pyralgina, ibuprofen, nie? Coś chyba w ten deseń, możecie mi doradzić. Podobno na YouTube sami lekarze. Nie, to był żarcik. Ja absolutnie do Was nie mam przytyków, bo u mnie nie ma takich tematów, ale wiecie, jak to mówią. Na YouTube każdy jest specjalistą, czy to nagrywający, czy to komentujący, więc liczę na Waszą pomoc. Chciałam dzisiaj poruszyć taki dziwny trochę temat, a mianowicie ja w ogóle bardzo lubię, to będzie takie mega chaotyczne, bo ja tak bardzo często przeskakuję z myśli do myśli. Bardzo lubię piosenki słuchać, oglądać też teledyski, które zostały stworzone w związku z jakąś akcją pomocy. I jedną z takich piosenek, którą bardzo, bardzo lubię właśnie w tym zbiorowym, że się tak wyrażę, wykonaniu, jest piosenka zespołu Hej i Przyjaciele, Moja i Twoja nadzieja. I jest to piosenka, która powstała, być może to wiecie, w związku z powodzią tysiąclecia, która miała miejsce w 97 roku. I muszę Wam powiedzieć, że za każdym razem, jak słucham tej piosenki, to muszę po prostu obejrzeć ten teledysk z tymi fragmentami i zawsze mnie to mega, mega wzrusza, bo ja pamiętam doskonale, mimo że byłam 11-letnim dzieckiem wtedy. Pamiętam doskonale, jak byliśmy na działce i właśnie w telewizji non-stop leciały te materiały w związku z tą powodzią, jak ludzie potracili cały dobytek swojego życia, jak to było dramatyczne. Później też w 2000 roku byłam w Krynicy Górskiej i przez Krynicę płynie taki strumyczek, to się nazywa tam Potok Krynicki, Kryniczanka, coś takie, wiecie. Głęboko, malutka woda i tam były między innymi w jednej z knajp zdjęcia, jak wyglądał ten potoczek właśnie w 1997 roku, jak to się zamieniło w rwącą rzekę. I tak mnie naszła taka refleksja właśnie po obejrzeniu tego teledysku po raz enty, że wiecie, ja mam mało, ja raczej nie mam takich fobii, lęków, jak czasem niektórzy ludzie mają, no nie chcę jakby użyć słowa irracjonalne, ale no na przykład, nie wiem, nie boję się pająka. No bo jakby ja wiem, że ten pająk mi nic nie zrobi, nie? Nie boję się, nie wiem, liczby 13, no bo ta trzynastka też mnie nie skrzywdzi. Natomiast boję się zazwyczaj tego, co niestety dla mnie potrafię sobie w racjonalny sposób wytłumaczyć, że może mnie skrzywdzić. I między innymi mam taki trochę, to też nie jest do końca lęk, bo to nie jest taka, wiecie, fobia jakby paniczna, że ja się czegoś w ten sposób boję. O, prawie. Tylko po prostu odczuwam bardzo duży szacunek wobec żywiołów. Bardzo, bardzo dużo szacunek wobec żywiołów i najgorsze jest to i wobec tłumów, skupisk takich koncertowych tłumów, nie? I zazwyczaj jest tak, że każda ta obawa, każdy ten lęk skądś jakby u mnie się wziął. I w przypadku wody, to nie wiem, czy pamiętacie, bo bardzo wiele z Was wtedy po prostu mnie po ludzku nie oglądało. Był kiedyś taki film, ja go nagrywałam, jak wyjeżdżałam na wakacje i go zostawiłam na kanale, że mając właśnie kilkanaście lat, będąc na wakacjach w Sobieszewie, to jest, Sobieszewo jest położone na wyspie Sobieszewskiej, to jest niedaleko Gdańska. Tam funkcjonuje takie zjawisko, ono funkcjonuje do dziś, jak cofka. Oczywiście to nie jest tylko w Sobieszewie, natomiast tam ono jest jakoś z jakichś tam powodów wzmożone, czyli występują bardzo silne prądy wsteczne w morzu. I tam w tamtych czasach nie było plaży strzeżonych, mimo że w innych miejscach już była. Niby było to kąpielisko dzikie, niby kąpielisko, wiecie, zakaz kąpieli, tak mi się kojarzy 5 przez 10.
Ale nie było żadnych znaków, czym jest cofka. I niestety na moich oczach w ciągu drugiego tygodnia wakacji, bo byliśmy tam 2 tygodnie, potopiło się bardzo wiele ludzi. Bardzo wiele ludzi się utopiło i kilka osób utopiło się po prostu na moich oczach. Była to bardzo dramatyczna historia, ponieważ to były jeszcze czasy, wiecie, gdzie nie istniało coś takiego jak telefon komórkowy. Pozwólcie, że ja Wam to szybciutko przytoczę, że dziewczyna miejscowa weszła do wody, młoda dziewczyna nie mogła wyjść z wody, poszło jej na pomoc 6 umięśnionych młodych mężczyzn. Oni nie byli w stanie wyjść z wody. Dziewczyna wyszła, oni nie, poszli po nich kolejni i też nie mogli wyjść. No dramaturgia jakby tej sytuacji była taka, że jak zwykle kiedy to opowiadam, to chce mi się ryczeć, ale wiecie co, bo to chodzi o to, że ten prąd był tak silny, że jakby ja widziałam, jak to morze ich zabiera, nie? To jest takie przeżycie, które niestety, albo stety, no nie wiem, nauczyło mnie bardzo dużego szacunku do wody. I to nie jest tak, że ja się boję wody, że ja do wody nie wejdę, że ja się boję morza. Nie. Ale wiecie, też opowiadałam to rok później, kiedy wyjechałam na wakacje i też zostawiałam ten film na kanale, że jak byliśmy w Turcji i tam w ogóle były bardzo silne prądy w morzu i bardzo silne fale i ja byłam w kółeczku, ponieważ niestety nie nauczyłam się w związku z tym pływać, w związku z tym strachem, czyli no gdzieś poniekąd to się jakoś przekłada na mnie. I jedna fala mnie jakby zgarnęła, druga mnie zgarnęła, przytopiło mnie i ja nie mogłam wyjść z wody. To jak dostałam, wiecie, spida, że ja się przytapiam, to jak wyleciałam, to wiecie, majtki od kostiumu miałam na kostkach, nie? Dajcie znać, kto pamięta tamte filmy. To kciuk dla Was w górę. Także nie boję się panicznie morza, ale mam świadomość tego, że istnieją różne prądy, że istnieją jakby różne rzeczy, które po prostu mogą być bardzo, bardzo groźne. W ogóle, o ile się nie mylę, to w Sopocie przy plaży stoi informacja, czym jest cofka. I że ta cofka tam występuje. To były tragiczne, powiem Wam, doświadczenia. Naprawdę nikomu tego nie życzę i tym bardziej nikomu nie życzę topienia się, tak? To jest logiczne. Drugim takie zjawisko natury, którego się bardzo, bardzo boję, ale tylko w określonych sytuacjach, to jest burza. Ja się i tutaj faktycznie panicznie boję się burzy. Oczywiście nie w bloku, nie w mieszkaniu, nie w domu murowanym. Boję się burzy w plenerze i burzy na działce w domku drewnianym. I to również się wzięło stąd, że ja nigdy za burzą jakby nie przepadałam, ale jakoś niespecjalnie, wiecie, mnie telepało ze strachu. Natomiast wszystko się zmieniło, jak kiedyś pojechaliśmy na działkę i były straszne upały. I w nocy była burza tak bardzo nad nami, że wiecie, był błysk piorun, błysk piorun i grzmot i domek się trząsł.
I ja byłam, najdelikatniej mówiąc, spanikowana. Co ciekawe, mamy jakby dwa domki na działce i słyszałam chrapanie całej reszty osób w drugim domku i obok chrapanie mojego męża. A ja po prostu nakryłam się kołdrą i najgorsze było to, że były takie błyskawice, że ja pod tą kołdrą nakryta, oczy miałam zasłonięte, a i tak miałam jasno przed oczami. I bardzo spanikowałam i powiedziałam wtedy do mojego męża, że ja chcę wracać do domu, bo mieliśmy zostawać na dwie noce. Ale nie mieliśmy jeszcze wtedy samochodu, to było dawno temu. I zaczęto do mnie mówić, weź, przestań, nie odwalaj dziadów, nie, i tak dalej. Ja w ogóle byłam też spanikowana, że prądu nie wyłączyli, bo zawsze kiedy była burza, to na wsi wyłączali prąd. No i wszyscy, weź się uspokój, już burzy nie będzie. Była. I to równie, że tak powiem, agresywna. I od tamtej pory naprawdę na działce boję się burzy. I pamiętam też, jak pojechaliśmy na kilka godzin, słuchajcie. Dojechaliśmy ledwo na działkę, wyszliśmy z samochodu, stanęliśmy pod dachem, jak przypieprzył piorun centralnie na działkę. Obok samochodu. I tylko szyby się zatrzęsły i znowu ten domek i ja się naprawdę boję tej burzy. I nie potrafię jakby, dlatego jakby sobie wytłumaczyć, że ta burza nic mi nie zrobi, no bo ja wiem, że ta burza potrafi coś zrobić. Wiecie, o co chodzi? I to jest, kurde, problematyczna kwestia. I ja naprawdę boję się burzy. I zawsze, kiedy jestem na dworze i widzę, że idzie burza i leje. I na przykład ileś ludzi już zaczyna się błyskać, ileś ludzi na przykład czeka, nie? Że może przestanie padać, że to może chwilowe, na przykład w metrze, na przystanku autobusowym. Zawsze są tłumy, nie? Szczególnie w metrze, no bo jakby jest całkowicie, nazwijmy to roboczo, bezpiecznie, nie? A ja nigdy nie czekam. Ja zawsze idę, bo wiem, że będzie tylko gorzej. I jeszcze nigdy się na tym nie przejechałam, ale bardzo, bardzo tego nie lubię, po prostu się boję. I co prawda powodzi, bo tak wiemy, skaczę, ale mam nadzieję, że nadążacie za moimi myślami. Co prawda powodzi jako takiej nigdy nie doświadczyłam, ale doświadczyłam czegoś dziwnego, bo po bardzo, bardzo wielu latach posiadania właśnie działki, ktoś, słuchajcie, zakopał, i to daleko od naszej działki, rów sobie melioracyjny. I zwykłe opady deszczu, nie jakieś nadprzyrodzone, spowodowały to, że się z tego też zrobiła rzeka. Ze zwykłego rowu. I ta rzeka była tak rwąca i tej wody było tyle, że na naszej działce wody było ponad metr. Nie muszę wam mówić, co to oznacza z jakimś dobytkiem, domkiem, który się posiada, nie? Więc absolutnie ja tego nie porównuję. Ja sobie w ogóle nie wyobrażam Jak ludzie po prostu tracili dobytki w ciągu kilku minut, bo to tak działa. I niestety w związku z tym rowem melioracyjnym kilkakrotnie doszło do tej powodzi, bo my to tak sobie nazywamy u nas na działce. Znacie określenie nie chwal dnia przed zachodem słońca? No to właśnie mi się to przydarzyło. Taka byłam z siebie dumna, że elegancko vloga nagrałam i tak dalej i kicha i okazało się, że drugi plik jest uszkodzony. Czasem mi się tak dzieje, bardzo rzadko i nie bardzo wiem, co mi go uszkadza. Aparat, karta pamięci czy dysk. Ale coś uszkadza plik i zawsze pod jego koniec i plik jest wtedy do wyrzucenia. Więc kiedy usiadłam do montażu tego vloga, okazało się, że nie bardzo. Jeszcze w międzyczasie zmyłam, chyba niezbyt dokładnie, makijaż, bo już miałam dosyć makijażu, a ja mam manię, wiecie, dotykania rękoma twarzy, więc już się go pozbyłam, bo muszę dużo rzeczy jeszcze porobić w chałupie, a dopiero później będę wychodzić z tejże chałupy, więc już pies to trącał i tak bym wyglądała źle po tylu godzinach w makijażu. Z tego co pamiętam, co mówiłam w tym uciętym pliku, to było też a propos tego, że się boję takiej natury ludzkiej tłumów. Takich tłumów, jak choćby miało to miejsce w Turynie. I to też jest coś, co mnie przeraża i to też się wzięło z tego, że byłam kiedyś na światełku do nieba pod Pałacem Kultury i ten tłum zaczął się bujać i ja tam stałam na samym początku i to nie było fajne doświadczenie. Czyli konkluzja miała być taka, że generalnie boję się natury ludzkiej, jak i natury. Nie wiem, jak to powiedzieć. Wiecie, o co chodzi? No. Nie wiem, co dalej mówiłam. Aha, najprawdopodobniej mówiłam o kwiatku, bo jeszcze go nie odstawiłam, że zabijam sukulenta. I nie wiem dlaczego. Ktoś byłby tak uprzejmy i mi doradził, co ja mu robię, że... Jeszcze woda mi się skrapla. Ktoś byłby tak uprzejmy i by mi doradził, dlaczego zabijam sukulenta. A nie wiem, czy wam się przyznawałam, że zabiłam też oplątwę. Kwiatek, który potrzebuje tylko powietrza do życia. I od czasu do czasu wody. I ja go zabiłam. Ja nie wiem, jaki ja mam talent. Skąd we mnie taka moc sprawcza, no ale niestety. Tak to się dzieje. Kochani, także ja już kończę ten filmik. Dawno do Was sobie od tak nie gadałam, więc chciałam to nadrobić. I ku mojemu zaskoczeniu te filmiki akurat cieszą się popularnością. Wierzę w to i mam taką głęboką, ogromną, gigantyczną nadzieję, że mimo tego, co żeśmy już kiedyś rozmawiali tutaj pod vlogiem, że wiele z Was po prostu nie przepada za filmikami z wakacji, że te filmiki, które Wam przywiozę za jakiś tam czas z wakacji, mimo wszystko Wam się spodobają, bo się postaram je troszeczkę, znaczy zrobię je zupełnie inaczej, także mam nadzieję, że chociaż dacie im szansę. I chciałam też Wam serdecznie podziękować za to, że jest Was już tyle, że Was bardzo mocno przebywa. To już jest 4204 osoby, także ja jestem po prostu w mega, w mega szoku.
I wiecie, jak to jest. Apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc mam nadzieję, że jakby ta tendencja się utrzyma. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Zapraszam Was do subskrypcji. Te osoby, które nie subskrybują, a mnie oglądają. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.